Hejka ziomeczki, to jest pierwszy filmik z serii Degustacja Manifestacja. I w tym odcinku dzisiaj, jak widać, tu mam przygotowaną jedną kanapkę i drugą kanapkę, jak widać. Tutaj jest różnica, tylko czy ją zobaczycie? Dokładnie tak, tu są dwa ogórki, a tu jeden. I tak, i tu mamy to rozłożone, mamy kanapkę, mamy mięso, to jest tak zwany kotlet i mamy ogórek. I żeby zrobić taką kanapkę, taką, bo na taką nam nie starczy, bo to już jest taka lepsza wersja. Żeby zrobić taką kanapkę, to wystarczy zrobić tak. Wziąć chleb, jak widać, on tutaj jeszcze ma masło na sobie, o tutaj, o, jak widać masło. Nie, oczywiście z drugiej strony nie ma masła, bo po co? I tutaj mamy także kotlet, to jest przecięty kotlet mielony. On jest zrobiony z rzeczy, z których się robi kotlety mielone. No bardzo dobry. I tak, i teraz kładziemy go tak, tak. I tu mamy ogórek, ogórek oczywiście przecięty, no bo raczej całego ogórka kiszonego kłaść nie będziemy, chociaż oczywiście można, jak widać, są dwa, jak położycie cały ogórek albo cały kotlet, to nic się nie stanie, no tylko musicie wziąć większą kromkę. Tak oto prezentuje się kanapka i teraz jeszcze, jak to jest w tytule, degustacja. No, jak widać, dobra, taki kwaskowaty posmak. Polecam takie kanapki, to jest bardzo dobry pomysł na robienie kanapek. W takim razie dziękuję za oglądanie. To serio, to jest dobre. No, to polecam. <coughs>